Teraz pouczymy się troszkę rysowania wykresów. To znaczy już umiecie rysować wykresy, ale nie będziemy w tym momencie wykorzystywali tej metody z tabelką. Tylko nauczymy się rysować funkcję liniową w oparciu o współczynniki tej funkcji. Celowo narysowałem taki duży układ współrzędnych, żeby ten rysunek był jak najbardziej czytelny. To specjalnie dla Was. No dobrze. Zlokalizujmy na początek w tej funkcji współczynnik b. Może z uwagi na to, że jest to pierwszy przykład, ja podpiszę bezpośrednio pod tym wzorem wzór ogólny funkcji liniowej. Widać teraz, że współczynnik b odpowiada liczbie minus trzy. I tak sobie zapiszemy. B równa się minus trzy. Czym jest ten współczynnik? Współczynnik b pokazuje nam, w którym miejscu wykres funkcji będzie przecinał oś y. Czyli konkretnie będzie to liczba minus trzy. I tak sobie tutaj możemy zapisać. O, w minus trójce przecinamy wykres wykresem funkcji oś y. Dobra, kiedy mamy już ustalony współczynnik b, teraz idziemy do współczynnika a. A to się równa dwa przecinek pięć. Zamieniam tą liczbę, tak czy nie? Tak. Zamienię tą liczbę na ułamek, czyli to będą dwie całe jedna druga, a dwie całe jedna druga to jest pięć drugich. Teraz na momencik zajrzałbym do podręcznika, tam gdzie mamy pokazane, w jaki sposób przyrasta argument i w jaki sposób następuje przyrost wartości funkcji. W tym przypadku mielibyśmy przyrost argumentu o dwa, który powoduje jednocześnie przyrost wartości funkcji o pięć. Ja bym w ogóle z tego opisu zrezygnował, tylko spróbowałbym się nauczyć rysowania tego wykresu w ten sposób. Czyli chcąc wykorzystać współczynnik a, przypominam sobie szybko wzór, wzór na e, proporcjonalność prostą, czyli to był wzór y to się równa a razy x. Jeśli podzielę to równanie przez x, to otrzymam wzór na a. A to się równa y podzielić przez x. I tak sobie właśnie interpretujmy ten współczynnik, że to jest y przez x.
I teraz o co chodzi? Teraz już widzę, że od tego punktu, który zaznaczyłem, muszę się przesunąć po y o pięć jednostek do góry. Dlaczego do góry? Ponieważ liczba jest dodatnia, tak? Czyli przesuwam się o pięć jednostek w przód po y. No to liczymy raz, dwa, trzy, przepraszam, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy w tym miejscu. Ja tutaj może nawet pokażę to przesunięcie o, do tego miejsca. Tu jest pięć jednostek. Następnie po x przesuniemy się w prawo o dwie jednostki. Dlaczego w prawo? No bo dwójka jest z plusem. Gdybyśmy mieli z minusem, no to po x przesuwałbym się w lewo. Czyli wzdłuż osi x od tego miejsca przesuwam się o dwie jednostki w prawo. Jestem w tym miejscu i zaznaczam sobie punkt. Pokażę jeszcze, że przesunąłem się z tego miejsca o dwie jednostki w prawo. I teraz zobaczcie, rysujemy wykres. Dajcie mi sekundę. Ja sobie tylko narysuję jedną linię. O, i wezmę linijkę. I tak to powinno zadziałać i wyglądać. Tak wygląda wykres funkcji y to się równa dwa przecinek pięć x minus trzy. Dobra. Metodę już znacie. Teraz poćwiczymy to samo na kolejnych przykładach.